Witajcie, nagrywam dzisiaj opening właśnie z tego właśnie karnetu zadymiarskiego. Pierwszy leci dwanaście gemów. Pamiętajcie, mam big boxika. A więc lecimy z małą skrzynką, w której nic nie ma. Big box, w którym nic nie ma. Pieniądze i megaboxik. Oj, niestety piąteczka. Ojejku. Niestety nie mamy postaci z megaboxa. I też właśnie oto dwadzieścia pięć punktów mocy. dwadzieścia pięć punktów mocy dajemy właśnie do tej postaci jak Bibi. No niestety, siemanko, nic nie wyleciało z tego megaboxa, więc